Każdy z nas ma taką domową apteczkę w swoich domach i warto jest raz na jakiś czas sprawdzić datę ważności tych lekarstw. I w przypadku, kiedy takie lekarstwa znajdziemy, nie należy ich wyrzucać do śmietnika, czy też spuszczać w odpływach kanalizacji, tylko trzeba odnieść je do aptek lub punktów aptecznych, które takie pojemniki specjalnie dedykowane na tego typu odpady posiadają. W Gorzowie Wielkopolskim mamy trzydzieści pięć punktów aptecznych i aptek, które y, przyjmują tego typu odpady. Y, natomiast w gminach należących do Związku Celowego Gmin mamy takich punktów siedem. I wszystkie adresy tych punktów można sprawdzić właśnie na stronie internetowej Związku Celowego Gmin M G sześć. Z opakowaniami po lekarstwach należy postępować zgodnie z tym, z czego są y, zrobione. Czyli na przykład, jeżeli mamy butelkę po syropie, to y, wrzucamy ją do pojemnika na szkło. Nie trzeba jej ani myć, ani zdzierać etykiety, jedynie co to y, od, odczepić nakrętkę. Y, Opakowania plastikowe po tabletkach y, wrzucamy do pojemnika żółtego, natomiast tekturowe opakowania do papieru.